Lublin był wielokrotnie świadkiem i zarazem uczestnikiem najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju. Podobnie było w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, gdy w wyniku drastycznej podwyżki cen żywności zaprotestowały załogi świdnickiego W S K, a następnie wielu dużych zakładów w Lublinie. W trwających od ósmego do dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku strajkach na Lubelszczyźnie uczestniczyło kilkadziesiąt tysięcy pracowników z ponad stu pięćdziesięciu zakładów pracy. Zakończyły się one podpisanymi przez komitety postojowe porozumieniami i otworzyły drogę do ogólnopolskich protestów na Wybrzeżu w sierpniu osiemdziesiątego roku, które zaowocowały powstaniem Solidarności, a następnie upadkiem reżimu komunistycznego w Polsce. Robotniczy protest, oprócz wymiaru ekonomicznego związanego z poprawą warunków życia, był wyrazem szerokiego niezadowolenia społecznego i buntu przeciwko autorytarnej władzy. Dzisiaj, w czterdziestą rocznicę Lubelskiego Lipca, chcemy przypomnieć tamte wydarzenia. Przemiany ustrojowe i dzisiejszy kształt naszego kraju zawdzięczamy bowiem odwadze i determinacji bohaterów lipcowych dni, zwykłym mieszkańcom naszej małej ojczyzny. Sukces Lubelskiego Lipca osiemdziesiąt otworzył drogę do ogólnonarodowego zrywu Polaków w walce o lepsze warunki życia, wolność i demokrację. Strajki tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i to, co wydarzyło się później, spowodowało zmianę oblicza nie tylko Polski, ale i całego świata. O tej ważnej dla nas wszystkich rocznicy przypomina wystawa Przed sierpniem był lipiec na Placu Litewskim oraz obszerny serwis historyczny przygotowany przez ośrodek Brama Grodzka Teatr N M. Zapraszam do ich oglądania, ale i do codziennych rozmów z rodzicami oraz dziadkami o tym, jak pamiętają lipcowe dni tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.